Hej kochani, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj znowu przyszedł czas na haul, tym razem haul typowo kosmetyczny. Będzie bardzo dużo produktów do paznokci dwóch marek. Jedna jest mi e, dobrze znana, druga nieco mniej. Pierwsza e, to Indigo, z której e, produktów mam dość sporo. Natomiast druga to Semilac, z którą nie miałam jeszcze wcześniej do czynienia, także będzie to moje takie pierwsze wrażenie. E, no i zaczynajmy! E, Z Indigo kupiłam sobie kilka rzeczy, które już też miałam wcześniej. Będą to między innymi pilniki. Takie tutaj e, sygnowane Indigo. O gradacji sto pięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt. E, przepraszam, sto na sto osiemdziesiąt. E, ja te pilniki już miałam wielokrotnie, bardzo dobrze się sprawdzają. Podczas mycia, dezynfekcji też się z nimi nic nie dzieje. Wiadomo, że po prostu z czasem się ścierają i tyle. Także kupiłam trzy nowe pilniki, z których jestem bardzo zadowolona. E, fajnie, że mają tutaj mm, dwa kształty. Tutaj taką łódeczkę, a z dołu proste. E, także bardzo takie mm, poręczne. I za każdy z tych pilniczków zapłaciłam pięć złotych, także nie jest to jakoś bardzo dużo za produkt, który starcza nam na e, dość długo. Kolejna rzecz, to też już kiedyś widzieliście, kupiłam sobie ponownie wzornik e, z wymiennymi tipsami. Bardzo sobie go chwalę, dobrze mi się sprawuje i też ładnie się prezentuje. Kupiłam kolejny, ponieważ chciałabym troszeczkę um, uzupełniać tamten. Poza tym trochę koloru właśnie dzisiaj mi przybyło, także e, po prostu potrzebuję na nowe kolory miejsca. E, I on był w cenie dwunastu złotych, także nie jest to jakoś bardzo dużo. Te tipsy możecie wymieniać i też możecie je dokupować. Chciałam dokupić kilka sztuk, niestety nie było na stanie, także trudno, może następnym razem. Kolejny produkt jest to pyłek Metal Manix Indigo. Jest to nowość tej marki. Jeszcze nie wiem, jak wygląda dokładnie na paznokciach na żywo, bo jeszcze go nie testowałam. Także zobaczymy. Bardzo taki popularny teraz, ponieważ jest to bardzo taki mm, mocno propo-, prono-, promowany, o, mocno promowany produkt przez Indigo. Ma dawać efekt chromu na paznokciach. Ja wybrałam ten właśnie w odcieniu srebrnym, także zobaczymy, jak się będzie sprawować. Później dwa produkty, z którymi e, tutaj, że tak powiem, nie ma za bardzo, e, o których nie ma za bardzo co opowiadać, ponieważ jest to e, top z Indigo Shining Gel o pojemności pięć mililitrów. Ja już go miałam wielokrotnie, także sprawdzony produkt. I kupiłam także bazę. Tym razem jest to baza proteinowa, która ma jeszcze za zadanie wzmacniać nasze paznokcie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać.
Natomiast tą bazą też możemy leciutko przedłużyć um, nasze paznokcie po prostu podczas manicure hybrydowego. To około trzech milimetrów, także myślę, że się też będzie fajnie sprawdzać. No i kolejna rzecz, kolejny produkt jest to lakier hybrydowy Indigo Red Carpet. Ja już ten kolorek miałam, więc go kupiłam jako uzupełnienie. I to jest taka piękna, mocna czerwień z delikatnymi drobineczkami. I ostatni produkt marki Indigo, jaki wybrałam, jest to kolor sygnowany przez Natalię Siwiec, tutaj jej nazwiskiem, Ibiza Chill. Takie opakowanie, tak wygląda. Seria się ponoć bardzo szybko wyprzedała, niedawno ponownie wróciła do mm, sprzedaży i kolor wygląda w ten sposób. Jest mocno prześwietlony, natomiast jest to taki delikatny pomarańcz. Delikatniejszy niż ten, co mam na paznokciach. Także kolor myślę, że na lato idealny. Ładnie się będzie odznaczał na opalonych dłoniach. I kolejne produkty, tym razem z hurtowni Julia Professional. Są to między innymi takie maseczki jednorazowe, których używam po prostu, żeby wiadomo, robienie paznokci było bardziej higieniczne, żeby pył mi się tutaj, żeby nie wdychać po prostu pyłu podczas piłowania. I za pięćdziesiąt sztuk zapłaciłam dziesięć złotych, także jest to naprawdę niewiele. Wychodzi tanio w przeciwieństwie do kupowania po prostu tych maseczek i za każdym razem jednorazowo. Także taki produkt. I później jeszcze kupiłam rękawiczki jednorazowe. Tych rękawiczek jest sto sztuk w pudełeczku. Ja wybrałam te w rozmiarze M i zapłaciłam za nie dwadzieścia złotych. To są nitrylowe, bardzo porządne, także zobaczymy, jak się będą sprawdzać. Wcześniej miałam takie zwykłe białe, także tutaj coś nowego. I kolejna rzecz jest to taka zwykła boler-, polerka do nabłyszczania paznokci marki Semilac. Zapłaciłam za nią sześć złotych, także e, myślę, że też się będzie w porządku sprawdzać. Koleżanka mówiła, że jest jedną, je, że ta polerka jest jedną z lepszych. I teraz coś, o czym już myślałam od dłuższego czasu, czyli stylograf. Zaraz Wam go rozpakuję, żeby pokazać, jak się prezentuje. Ja o stylografie myślałam właśnie od jakiegoś czasu, żeby go sobie kupić do tych e, zdobień mehndi, czegoś tak mehndi się nazywają, w każdym razie do tych wzorów. I już Wam pokażę, jak wygląda tutaj. O. Jest w kształcie takiego jakby, wygląda jak pióro. Muszę jeszcze dokupić do niego tusz, bo zapomniałam, ale opakowanie jest genialne. Tutaj ma w sobie takie małe kryształki.
I sam tutaj trzonek jest biały i też z, tak, z takimi delikatnymi drobinkami, także śliczne opakowanie, naprawdę urocze. Zobaczymy, jak się będzie sprawować i czy rzeczywiście e, będzie to duże ułatwienie w wykonywaniu takich e, zdobień. I jeszcze kupiłam sobie zwykły blok polerski w tej hurtowni za dwa pięćdziesiąt. Aha, za rapidograf zapłaciłam dwadzieścia pięć złotych, także nie jest to cena wygórowana. Widziałam bardzo mm, zróżnicowane ceny, niektóre nawet sięgały siedemdziesięciu złotych, także dwadzieścia pięć złotych za rapidograf, myślę, że to jest fajna cena. Blok polerski dwa pięćdziesiąt, zawsze się przyda. I produkty marki Semilac, moje pierwsze. Zacznijmy od takiego brokatowego kolorku. Jest to odcień zero dziewięćdziesiąt cztery Pink Gold. I rzeczywiście jest to takie różowo, różowe złoto. Kolor typowy z takimi drobineczkami. Naprawdę śliczny. Kolejny kolor jest to zero dziewięćdziesiąt siedem Indian Roses Semilac. Jestem bardzo ciekawa ich pigmentacji i w ogóle tego, jak się będą nakładać. Jest to naprawdę śliczny taki odcień brudnego różu. Piękne, teraz bardzo modna taka kolorystyka, także też myślę, że będzie świetnie się prezentować swoją drogą na paznokciach. I ostatni kolor, który wybrałam, jest to sto dwadzieścia pięć Swan Lake. Tutaj w opakowaniu wygląda taki bardzo ciemny granat, natomiast na wzorniku prezentował się zdecydowanie jaśniej, także też myślę, że na paznokciach będzie się inaczej prezentować. Takiego koloru mi brakowało w swojej kolekcji, także myślę, że też będzie e, się fajnie teraz na lato prezentować, taki będzie ładnie odznaczał się na paznokciach. Trochę teraz żywych kolorów się przyda każdemu, myślę. E, I każdy z tych lakierów hybrydowych marki Semilac kosztował dwadzieścia dziewięć złotych, czyli ceny są takie same dokładnie jak w Indigo, jeżeli chodzi o lakiery. I tutaj również mamy, o ile się nie mylę, pięć mililitrów opakowanie. Nie, przepraszam, tu mamy siedem mililitrów, czyli się bardziej opłaca. Dokładnie. Tu mamy siedem mililitrów, byłam przekonana, że jest pięć, natomiast tu jest siedem, a tutaj pięć mililitrów, czyli wychodzi tutaj tańsza opcja. A ta sama cena. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Jeżeli mieliście już do czynienia, miałyście e, do czynienia z produktami marki Semilac, dajcie mi koniecznie znać, ponieważ no, jestem jeszcze bardzo ciekawa. No i dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie kciuki do góry. I dzięki za oglądanie. Cześć!